Wszyscy się zachwycają rzymskimi budowlami. Tu jedna z najbardziej typowych, Koloseum, gdzie właśnie walki gladiatorów. A przecież to jest symbol upadku cesarstwa. Jeśli by to przenieść na język współczesny, to jest symbol socjalizmu. Tak, to jest symbol socjalizmu, bo co tu się odbywało? No produkcja jakaś, czy może uniwersytet? Nie, rozrywka i to tania jak w T V PiS, mniej więcej z tego poziomu. Bo żeby zarządzać ludem, już tak zwanym tłumem, no to cesarze rzymscy potrzebowali właśnie rozdawnictwa chleba i dostarczania rozrywki. Dzisiaj tę rolę robi telewizja publiczna i różne inne sprawy, a wtedy to właśnie tutaj się odbywało. Co ciekawe, zostało to zbudowane za żydowskie pieniądze. Po siedemdziesiątym roku, po wybra- wyprawie i złupieniu Izraela, no, stać było Rzym na zbudowanie tego typu obiektów. Każde państwo, każdy naród, który traci ideę, a władza zaczyna tylko manipulować ludem, lud traci sens swojego państwa i czeka tylko na chleb i igrzyska. Czym to się skończy? A to już wszystko jedno, jakie państwo, wszystko jedno, jaki naród, jaka władza, byle był chleb i igrzyska. Koniec państwa. I cesarstwo rzymskie upadło.